Witam Państwa. Ostatni tydzień charakteryzował się dużą zmiennością cen. Można wyjaśnić ten proces kilkoma istotnymi czynnikami. Należy tutaj wspomnieć o danych gospodarczych ze Stanów Zjednoczonych oraz z Europy, o wzroście cen ropy naftowej oraz o zmianie nastawienia rynku i jego percepcji do wzrostu gospodarczego na świecie. W Stanach Zjednoczonych spodziewamy się słabszej dynamiki P K B. Świadczą o tym dane z ostatniego tygodnia odnośnie deficytu handlowego. W Europie sytuacja jest z góry odmienna. Wyprzedzające wskaźniki koniunktury w bardzo istotny sposób wskazują na silniejsze odbicie gospodarcze. W Polsce P M I nieco słabszy, ale zamówienia zagraniczne potwierdzają wpływ rozwoju gospodarczego europejskiego na nasz rynek. Ceny ropy naftowej w ostatnim czasie bardzo dynamicznie wzrastały. Rynek szacuje, że jest to wynikiem wzmożonego popytu na ten surowiec. Takie zachowanie cen może świadczyć o tym, że w przyszłości należy oczekiwać wzrostu inflacji na świecie w szybszym tempie. Rynek, obserwując takie zmiany, zmienił percepcję odnośnie tempa wzrostu gospodarczego na świecie i stąd też może na rynku obligacji w ostatnich dniach obserwowaliśmy bardzo duże zmiany rentowności. Rentowności obligacji niemieckich dziesięcioletnich wzrosły do poziomu zero przecinek siedem dziesiątych procent, a polskich dziesięciolatek do poziomu trzech procent. Widzieliśmy także silne wzrosty na rynku obligacji dziesięcioletnich amerykańskich. Mowa tutaj również o rentownościach, a także na rynku krajów peryferyjnych Europy Zachodniej. Obserwujemy również wzmożone zmiany cen na rynku akcyjnym oraz rynkach walutowych. Szczególnym zainteresowaniem cieszy się tutaj kurs euro-dolara, który osiągnął w tym tygodniu poziom nawet w granicach jeden czternaście. Przeceny na rynku akcji oraz na rynkach obligacyjnych nabrały tempa w tym tygodniu również po wypowiedzi szefowej Banku Rezerw Federalnych Stanów Zjednoczonych, pani Yellen, która ocenia, że wyceny obecne na rynku akcji są zawyżone, a rentowności obligacji długoterminowych są na zbyt niskich poziomach. Rynek cały tydzień oczekiwał na publikację danych z amerykańskiego rynku pracy. Wydaje nam się jednak, że zmienność, którą obserwujemy, można kojarzyć już z dyskontowaniem danych przed ich publikacją. Podsumowując, możemy powiedzieć, że obserwowana zmienność cen na rynku obligacji może świadczyć o tym, iż trend na rentownościach obligacji będzie się odwracał. Nie wiemy, jak będzie się kształtował kurs dolara, ale może też tutaj można zauważyć tendencję do odwracania trendu siły dolara. Dziękuję.